Dzień dobry, dziś przygotujemy pasztet z wątróbki z kurczaka. Co będziemy potrzebować? Ja mam tutaj przygotowaną już wątróbkę z kurczaka czterysta gram, jedno jabłko starte, średnie i dwie mniejsze cebule. Jakby ktoś miał dużą, to jedną taką dużą cebulę. Najpierw zaczniemy od pokrojenia w kostkę cebuli. Tu już mam pokrojoną cebulę. Bierzemy się za pokrojenie wątróbki. Wystarczy na takie kawałki. Wiadomo, że tutaj odcinamy to, co niepotrzebne. Wątróbkę też już mam pokrojoną. Teraz przygotujemy sobie patelnię. Mam już przygotowaną patelnię. Mam już wlany olej. I dopiero jak będzie rozgrzana, wrzucimy cebulę. Już wrzucamy cebulę. Cebula nam się troszkę podsmaży i wtedy wrzucimy wątróbkę. Teraz wrzucamy naszą wątróbkę. Musi nam się wszystko ładnie przesmażyć. I wrzucamy od razu trzy ziele angielskie i dwa liście laurowe. Musimy pamiętać, ile wrzuciliśmy, ponieważ przed zblendowaniem będziemy musieli wyciągnąć liście i ziele angielskie. Teraz musi nam się to przesmażyć. Gdy już mamy wątróbkę przesmażoną, to dodajemy jabłko. I doprawiamy solą. Ja daję na oko. Dałam tutaj takie niecałe pół łyżeczki i pieprzu oraz papryki słodkiej. I to wszystko mieszamy.
I jeszcze troszkę smażymy, żeby nam wątróbka nie była surowa. Naszą wątróbkę mamy już przesmażoną. Teraz tylko wyciągamy liść laurowy i ziele angielskie. Teraz przekładamy naszą wątróbkę do jakiegoś naczynia czy do miski gorącą i dajemy teraz łyżkę masła, tak, do tego ciepłego i wszystko teraz blendujemy. I tak wygląda po zblendowaniu. Teraz pasztet przekładamy w jakiś pojemniczek czy do miski. Można jeszcze posmakować i sprawdzić, czy nie ma za mało pieprzu. Na wierzch sypiemy papryką słodką i nasz pasztet mamy gotowy. Teraz tylko jak przestygnie, wstawiamy do lodówki. Mam nadzieję, że przepis Wam się spodobał na pasztet. Zapraszam do subskrypcji, do lajkowania i komentowania. I życzę smacznego.